Chyba jedną osobę więcej nawet tym razem.
Tak, bo ja doszedłem.
Też kiedyś doszedłem. Fajnie było.
Ja bardzo często.
W wojsku.
A ona?
Trouder dalej na Trouderce.
A ja?
Trouder co, znaczy ten, Sugaru codziennie w wojsku dochodzi.
No, codziennie dochodziłem to.
Pod pryczą.
Jeden wyeliminowany.
Temperat leży.
Nexter leży.
Baw się z tym tarczownikiem.
Kolejny leży. Spróbujmy nie zginąć.
Szurgot, uważaj, bo jesteś na low.
Nie ma staminy.
Kurwa, żeś mnie zablokował.
Jak cię zablokowałem, kurwa?
O, ale Trouder żeś go załatwił.
Ale w plecki dostał pięknie.
Jeden już padł. Kto tam jest obity, się broni.
Wszystkie runy są zajęte.
Drugi padł.
Trzymaj się,
Trzeci pada.
Ajaj. Obiłem ich mocno, więc macie ich na kilka strzałów. Dwa, trzy strzały.
Czwarty.
Nie strzelkę, teraz się strzelkę.
Деньги это так, чтобы тратить на еще апгрейд. За этот аккорд мы поделаем и кратко. Мы сюда пришли делать бабки. Я буду ебать или бить как ты. Буду добивать, будто бы гамбей. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе. Я буду ебать или бить как ты. Буду добивать, будто бы гамбей. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе. Я буду ебать или бить как ты. Буду добивать, будто бы гамбей. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе. Я буду ебать или бить как ты. Буду добивать, будто бы гамбей. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе.